Słońce, tak jak księżyc, to otwarte okno do górnego świata. Przez nie dochodzi blask światła z niebiańskiego domu. Tylko najsilniejsi te typy, szamani, umieli dostać się do górnego świata. Powietrzne boje jastrzębi to w rzeczywistości nieraz pojedynki szamanów. W piersi zmarłego te typy odkrywano niekiedy wbity jastrzębi szpon, znak, że zginął w podniebnym pojedynku. Te typy mieli sekretne życie, o którym nikomu nie opowiadali. Ale wszyscy zginęli z rąk białych diabłów, Lenina i Stalina, bo wszystko kiedyś się kończy.
Jesteśmy w tym miejscu właśnie dlatego, że tutaj się zaczęła ta historia. Nie jestem pracownikiem muzeum, nie jestem muzealnikiem. Jestem z wykształcenia etnografem, ale przede wszystkim jestem pisarzem. Skoro otwarłem to pudło, pudełko, w którym były te porge, no to już trzeba było pójść dalej, a droga prowadziła tylko w jednym kierunku, czyli do tak zwanego Porge Madzi, czyli lasu duchów właśnie.
Tylko mój brat wiedział, gdzie to leży. Tam, w jarze. Nawet żadnych figurek nie było, takich jak te twoje, czy innych czortów. Nic. A ty się mnie pytasz, co to te twoje figurki. To ja ci teraz odpowiem oficjalnie. Chuj wie. Myślałeś, że ode mnie się dowiesz? Ja nie wiem. Ja jestem pielęgniarką z wykształcenia. Czegoś się spodziewał? Że jestem wszystko wiedząca? Człowieku, rozejrzyj się. My już nie wiemy takich rzeczy. Jesteśmy cywilizowanymi ludźmi. Uczyłam się w Sankt Petersburgu. Tam nas uczyli rozpoznawać szpionów.
To jest tak naprawdę cykl przemocy, który się odbył na rdzennych mieszkańcach Syberii, bo w latach 60. w ogóle władza dążyła do skomasowania tych ludzi w jak najbardziej ciasnych ośrodkach i to też tylko po to, żeby ich poddać kontroli. Wiadomo, że zostali pozbawieni swoich własnych przywódców religijnych, szamanów, te typy, Selkupowie jak sieroty, dlatego że są otoczeni światem pełnym duchów, których oni czują obecność, ale nie umieją sprawować nad nim kontroli. I ta wiara też prawosławna może jest takim trochę sposobem na oswojenie strachu, czyli zbudowaniem sobie tarczy przed tym, czego oni się boją.
Tutaj nie ma zwyczaju o tym mówić. To grzech. Ale ja się w zeszłym roku ochrzciłem. Mam na chrzestne imię Jozafat. Powiem ci. Porge to figurka z drewna albo z żelaza. To miejscowy szatan. Tutaj wszyscy byliśmy kiedyś pod jego władzą.
No ale to też daje pojęcie na temat skali spustoszenia, prawda? Które nasze zainteresowanie tymi kulturami tam po prostu wyrządziło. Czasami się zdarzało, że i tak było w przypadku dziewczyny z północnego kraju, że nastąpił rodzaj takiej wymiany. Oni zobaczyli rzeczy, których już nie mieli u siebie. Rzeczy, które zniknęły, które zostały zniszczone, których te w walce po prostu historii przemieliły. To nie jest tylko tak, że my jechaliśmy, znaczy ja jechałem po wiedzę do nich, ale też przywoziłem im różne rzeczy.
Kanak, pokazywaliście już wcześniej komuś wasze porge mać? Nie odpowiedział. Może jednak spał. Słyszałem jego spokojny oddech. To lepiej nie pokazujcie nikomu, powiedziałem, tylko już nie wiem, czy do niego, czy do siebie, czy w czarną pustkę, w której byliśmy zatopieni.
Ja nie mogłem przewidzieć tak naprawdę tego, z czym się skonfrontuję właśnie w lesie duchów, z osobistymi historiami. Tutaj zawiodłem jako, co mi sprawia masochistyczną przyjemność, zawiodłem jako etnograf. Ale podoba mi się to, że ja sam się sobie podobałem jako człowiek. Nie wiem, gest wolności tak naprawdę, gest wolności i gest odpuszczenia sobie. A to też jest bardzo ważne, bo to powoduje, że jesteśmy ludźmi po prostu.